Ten test to bieg na pięćdziesiąt metrów i bieg na tysiąc. Tydzień temu była pierwsza część jakby tego etapu też, tam był próba harwardzka, wejście na drabinę na wysokość dwudziestu metrów, drabina podchylona, pochylona pod kątem siedemdziesiąt pięć stopni i było podciąganie na drążku.
Ilu kandydatów dzisiaj podchodzi do testu?
Dzisiaj mamy dwudziestu pięciu kandydatów i, przepraszam, dwudziestu czterech, dwudziestu czterech kandydatów, no i zobaczymy, jakim ten test pójdzie.
Co oferuje Straż Pożarna, że zdecydowałeś się przystąpić do tego testu?
No na pewno jest to dobra praca dla każdego, myślę, faceta. Najważniejsze, że jest to praca państwowa, tak. Myślę, że straż oferuje nam również taki prestiż pokrótce, można by tak powiedzieć. I cóż, no najbardziej szanowana służba mundurowa w Polsce.
Teraz test sprawnościowy, jak się do niego przygotowywałeś?
Znaczy, no, jakby nie było, no cały czas jakiś aktywny tryb życia, także jakby nie było, cały czas staram się trzymać tą formę, no to wiadomo, do, do biegu trzeba było, trzeba było troszeczkę pobiegać, jakichś podbiegów, jakichś takich różnych tematów stricte skupiających się na wydolności tutaj kondycji, tak?
Od kilku lat już jestem w O S P Jawor i wiem, jak ta praca wygląda. Chętnie pomagam i udzielam się w straży i dlatego taka, taki mój wybór.
Jakie predyspozycje trzeba mieć, aby zostać strażakiem?
No, no wiele, szereg różnych predyspozycji, między innymi właśnie sprawność fizyczna, którą dzisiaj oceniamy. Natomiast no, oprócz tego ja uważam, że bardzo dużo współpraca w grupie. Trzeba jednak pracować w grupie. My tak się śmiejemy, że strażak to też zwierzę stadne i, i, i musi współdziałać z innymi, bo, bo sam to nie jest w stanie wielu rzeczy zrobić. Poza tym no, wytrzymały psychicznie, odporny na stres, potrafiący działać właśnie w takich sytuacjach stresowych, gdzie jest mało czasu do, do wykonania różnych zadań. No ale też i bardzo taki otwarty na wiedzę, bo jednak strażak cały czas się uczy, ta nasza formacja cały czas się zmienia. Kiedyś gasiliśmy praktycznie tylko pożary, teraz mamy szerokie dosyć spektrum działania, bo widać nas i przy wypadkach, i przy powodziach, przy ratownictwie chemiczno-ekologicznym.
Po tym teście co dalej?
Po tym teście test, kolejny test, tym razem wiedza, test wiedzy teoretycznej i rozmowa kwalifikacyjna. A, i jeszcze zakończony test sprawności fizycznej będzie pływaniem. Kandydat musi przepłynąć pięćdziesiąt metrów w, w ciągu, w ciągu półtorej minuty dowolnym stylem.